Teraz wieczorową porą, tutaj śmigam po rejonach. Wierzysz w to, że kurwa tutaj jest strefa ciemierzona, bo to pomysły są nad twoją głową. Teraz lecę pod freestyle, chociaż tu powinien już być beat. Teraz wiesz, że tutaj jest taki jebany turysta, ale to jest moja ziemia. Dlatego się mogę wozić po tym, bo właśnie kurwa każdy mnie kojarzy, każdy mnie zna, każdy ma duszę i uchachany siedzi, ta? A! Wiesz co jest, z tym bitem powinieneś tutaj lecieć, chociaż to jest kawałek mojego świata. Teraz cię do niego zapraszam, ale nie wchodź mi tutaj w brudnych butach, bo chciałbym to ogarnąć tak, jak ja bym to chciał, jakby było wszystko wyjaśnione i tak kurwa kwestią gładką, chociaż kurwa się już lekko zacinam. Czujesz cały czas relaks, ja to pierdolę, ziomek, co pierwszy i drugi pali jakieś joje, co trzeci i czwarty pali, pije jebaną wódę, co piąty i szósty wali kreski i jest niby super bohaterem tej opowieści. I tak to właśnie kurwa płynie. To jest właśnie kurwa to, że widzę cały czas jebane zło i chuj, znów teraz chciałbym z nią posiedzieć kurwa z 5 lat czy 6 i bym miał kurwa od tak. Pach, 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 pach i zapierdalam na jedną zmianę lub dwie lub trzy i teraz masz kurwa moją reklamę. Czego jeszcze chciałbyś bardziej? Mam na to wyjebane, gdzie mnie jeszcze wsadzisz? Właśnie, minuta cały czas się dłuży i teraz mogę tak nawijać. Studzisz? Właśnie teraz kurwa taką polską gadką, taką polską nawijką chcę zdobyć pierdolone miasto, chociaż poliglotą nie jestem. Chociaż liznąłem trochę języka, ale taką masz kurwa moją jebaną kwestię i wiesz, że tak właśnie kurwa to powinno być na trybach zaznaczony z sekundy na minutę, z minuty na godzinę, tak spierdala czas. A! I kurwa lekko oznaka szczęścia, tutaj jest hałas, chaos tutaj powstał znów. Ja jakieś kurwa 2 lata zrobiłem to znów tu i teraz cały czas zapętla się to, co kurwa mam w głowie i chciałbym powiedzieć. Teraz mam fobię, że nie wychodzę z domu, teraz każdy mnie olewa, ale czuję. Czujesz się na siłach, więc wstań, kurwa, zrób coś. Ja czuję to 4 razy bardziej, ale tak właśnie to powinno być, lecieć i kurwa masz jebaną falę, łódzką falę, tak właśnie to reprezentuję kurwa dalej. A! I teraz na tych rejonach czuję się spokojnie, bo mam jeszcze rodzinę, o którą mogę dbać. Wyobraziłeś sobie, że nie jesteś poliglotą, bo to jest moje właśnie plemię, gdzie kurwa mógłbym przelać krew, chociaż się boję, kurwa, i tak właśnie to podjeżdżam. Nie zapraszam kurwa pojebów dziwnych tu, chociaż papiery nad moją głową są znów i teraz rachunki, pracuję za dwóch, za trzech i teraz ona patrzy się na mnie, bo właśnie kurwa to powinno polegać na tym, no więc właśnie teraz kurwa mać. Ogarnij się stary, bo jesteś pojebany i teraz nie będę ci mówił, że nie jesteś jebany Salvador Dali, chociaż wiesz, że tam są rejony już pomalowane na żółto i na niebiesko, właśnie taką sekwencją podjeżdżam do ciebie. Czułeś to? Jak właśnie kurwa wjechałem ci w nogi? Poczułeś to, że mógłbym się jeszcze tutaj obronić? A!